Miesiąc temu ogłosiłam konkurs z okazji miliona odsłon moich filmików. I pierwsze miejsce, konkurs polegał na tym, że należało podać 5 składników, z których miałam przygotować potrawę i nakręcić filmik. Pierwsze miejsce zajęła potrawa bezmięsna, bo to jedna z jurorek jest wegetarianką i bardzo jej na tym zależało, w sumie fajnie. Są to podane składniki przez samigo.pl. Bardzo proszę zgłosić się do mnie, podać adres, bo nagroda czeka, już długo czeka. A te składniki to była kasza. Ja tutaj ugotowałam kaszę gryczaną, niepaloną. Były jajka, pietruszka, pomidorki koktajlowe i szpinak, który tutaj się robi dla dwóch potraw. I postanowiłam z tego, idealnie byłoby, jakbym miała świeży szpinak, to byłaby naprawdę fantastyczna sałatka. Natomiast no, nie dostałam świeżego szpinaku, więc mam szpinak duszony. Też go tutaj dołożymy. No i powstała taka bardziej syta sałatka, najlepsza to chyba kolacyjna by była albo do wzięcia do pracy. No wygląda przepięknie. Do tego zrobiłam sos, tutaj jest łyżeczka majonezu, łyżeczka, no taka większa łyżeczka jogurtu naturalnego, troszeczkę musztardy, sól, pieprz i cytryna. Na sam koniec dodam ten sos, ale najpierw czekamy, aż nam się udusi szpinak. To jest szpinak do dwóch potraw, bo drugie miejsce, które należy się pani Kindze, także tam jest jednym ze składników jest szpinak. W takim razie na razie czekamy na szpinak, a za chwilę Wam pokażę, jak wygląda ta sałatka. I dalsza część przepisu z produktów od Samigo, czyli tutaj miała być kasza. Tu jest kasza gryczana niepalona, pomidorki koktajlowe, jajka, pietruszka i szpinak. Szpinak poddusiłam, niestety nie miałam świeżego szpinaku, idealnie by pasował, ale poddusiłam z cebulką i troszkę doprawiłam, też nie jest źle. A, przepraszam. Troszeczkę odcisnęłam wodę, żeby nam tutaj sałatka nasza wodą nie podeszła. Ale jak macie świeży szpinak, to polecam. I tutaj polewam sosem. To jest spora łyżeczka jogurtu naturalnego, mała łyżeczka majonezu, troszeczkę musztardy, sól, pieprz i cytryna. Proszę bardzo, to jest pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o produkty od samigo.pl. Bardzo proszę o adres, bo nagroda czeka. I serdecznie polecam. Myślę, że jest przepyszna. To na razie, cześć!